Witajcie w trzecim odcinku, który zaczniemy od promowej przeprawy przez San. Przeprawa ta działa od lat 50. XX wieku i niedługo zakończy działanie, ponieważ budowany jest w okolicy most. Pierwszy punkt dzisiaj to cerkiew w Uluczu. To z pewnością jedna z najpiękniejszych i najładniej położonych świątyń w Polsce. Zbudowano ją na szczycie wzgórza o nazwie Dubnyk w środku nieistniejącej już wioski. Mówi się, że czas powstania cerkwi to lata 1510-1517. Przeprowadzone badania wskazują pochodzenie pobranych fragmentów drewna na rok 1659. Drugi przystanek dzisiaj to cerkiew w Dobrej Szlacheckiej, usytuowana na początku wsi, na niewielkim wzgórzu górującym nad miejscowością. Jej charakterystyczne trzy banie widoczne są już z drugiej strony rzeki. Pierwotną cerkiew dobrzańską wzmiankowano w 1433 roku. Obecną pod wezwaniem świętego Mikołaja wzniesiono w 1879 roku. Kolejny punkt dzisiaj to Łodziana i położony w niej kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, dawna cerkiew greckokatolicka pod wezwaniem Narodzenia Bogurodzicy. Obecna cerkiew wybudowano prawdopodobnie w 1743 roku, jednak w 1552 roku istniała tu już pierwsza według tradycji parafia prawosławna. W 1664 roku postawiono nową cerkiew w miejscu starej spalonej przez Tatarów. Tym przystankiem była Tyrawa Solna i położona w niej dawna grecko-katolicka cerkiew parafialna pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Obecną cerkiew wzniesiono w 1837 roku.
Mrzygłód to dziś malownicza nadsańska wieś letniskowa. W 1425 roku Władysław Jagiełło powierzył Matiaszowi ze Zboisk misję założenia miasta na prawie niemieckim. Wdzięczność swemu dobroczyńcy królowi Władysławowi Jagielle mieszkańcy wyrazili, stawiając mu pomnik w rynku. Ostatnim punktem była Hłomcza i cerkiew grekokatolicka pod wezwaniem Soboru Bogurodzicy. Pierwsza wzmianka o parafii pochodzi z XV wieku. Świątynię postawiono w 1859 roku. Wyjątkowy charakter miejsca nadają dwa kilkusetletnie dęby, znane lokalnie jako Cyryl i Metody. Według dendrologów oba drzewa mają odpowiednio 800 i 700 lat. Podczas II wojny światowej, gdy na Sanie istniała granica niemiecko-radziecka, dąb o imieniu Cyryl pełnił rolę wieżyczki obserwacyjnej dla Niemców.